Dzień dobry, tu Pan Kartofel, to już szósty odcinek naszej serii Zniszcz Zamek dwa Plansze Graczy. To będzie dłuższa trochę seria niż normalnie plansz, niż normalny Zniszcz Zamek dwa. Bo to już tu szósty odcinek jest, a tam to już to jeszcze by nie był nawet. O, jeszcze rozwalę tu, porozrzucam te nagrobki, no. Tam to bardzo długo przechodziłem, bo była taka trudna plansza, że nie wiem, normalnie. Bo trudno przejść w ogóle. Taki miałem z tym trud. A co ja mówiłem? Ja serio, zapomniałem, co ja mówiłem. O, bardzo dobry jestem, ale... Mm, serio zapomniałem. O, no. Chyba się go nie da aż tak zabić łatwo. No, pech, no. No może da się go jakoś zabić. Tylko że na razie nie odkryłem jak. Poczekam, aż to się spali może. Kiedyś. O, centralnie w niego. A, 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 w glucie. A, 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 no, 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 no. Mm, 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 mm. Ta, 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 ra, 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 ta, ta, ra, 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 ta, ta. O, tu się przyda ognisko jedno. Może rozpalimy sobie w drewnianym domku ognisko. Co? Ta, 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 ra, ra, ta, ta, ra, ra, ry, ty, ty, ra, ry. Daszek im zapaliłem, no proszę. Oj, to będzie zaraz breakdance. Ta, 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 ra, ra, ta, ta, ra, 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 ta, ta, ra, ra, ta, ta, ra, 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 ta, ra, ta, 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 ra, ta, ta, ra, ra, e. No. Tak się to robi, e. Jeszcze trzy planszki sobie z tej przedostatniej mi zostały, no. Jak widać. Z zimnej trochę kwasu tutaj wrzucimy. O, coś tu się robi. Co to ma być? Być, być. O, ale dobre, za jednym razem. Tak ładnie to było. No, teraz trzeba tylko trochę ognia. I rzucać. I za jednym ciosem się wszystko przypali tu. Trochę się przypaliło, ale... Co tam? Nic przecież nie ma. Dobra, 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 dalej. O, jest ładnie. Wszystko jest ładne, pięknie. Ciekawe, czy Gandalf pójdzie. Też, czy nie już? Nie wiem. O, dobra, wszystko za jednym razem. Jeszcze ta jedna plansza, no. Chyba pójdzie już jak ładnie z górki. No, na samym czubku rozwaliłem to wszystko.
No. Okej. Jeden za pierwszym razem, dobra. O, tu ile mam? Pięć. Dziesięć plansz, ale to już są, to jest ostatnie dziesięć planszy. No. Dobra. Lampy z zimowej czy z tej? Może z góry, dobra. Trochę. Kangurusza zobacz, no. No. Tak to robię. Dobra. Co by tu dalej zrobić? Dobra, dobra. Co ja tu bym mógł zrobić? No, no, no. O, ale wszystko. No nie, ale tamten co jeszcze żyje, co? No chyba se żartuję, no. Nie no. No kurde, no. Żal. No serio, żal, no. Normalnie. No co ja nie żal. Chyba teraz wszystko się odmieni w ten proch. Bo to jest wszystko złączone jakoś. Więc sposobem, ale chyba złączone jest, nie wiem. Nie patrzyłem za bardzo. Hmm. Może go zamrożę. Będzie chyba lepszy sposób niż szukanie, roztopienie. O! No teraz dopiero tego użyję. Ha. O! Lodowy, lodowego kolesia zabito. No. Jest. Dobrze. Oj, chyba za szybko. Dobra, może być, no trochę powoli się robi, ale komu to by przeszkadzało? Ale tu są jakieś te gargulce w tym, w środku tego zameczku. O, wszystko za dwoma razami, no. Jest moc, jest. Jest prawdziwa moc. We mnie jest moc. W was jest moc, no. Wszystkich jest moc. Jak we mnie. Ha. Oj, trochę źle trafiłem. Dobra, chyba teraz. Co ja zrobiłem? Mm, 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 mm. Hmm. Dobra, nie wiem dalej. Dalej nie wiem, co ja tu zrobiłem. No, chyba muszę coś zrobić. Nie do końca wiem co, ale chyba coś. Dobra. Dobra, może bomby bym wziął na przykład. Tu takie, takie potrójniaki, no. Ciężka artyleria. Ale jest, no. Coś tu jest, no. Coś w tym jest. Mm. Chyba do tego to ja nie trafiłem. A nie, trafiłem, dobra. Okej. Może tylko jednego kolesia, który jest.
W tym wszystkim, a nie mogę go normalnie. Tra- Jak mogłem to niby za jednym razem zrobić? Nie, nie. Co? Ja nie umiem był tego za jednym razem zrobić. Normalnie nie, nie, nie udałoby mi się. To, to by było za trudne dla mnie. A muszę trafić jakoś, ale jakiś inny sposób. O, dobra. Jeszcze raz. I jeszcze raz. No, chyba teraz będzie to ostateczny raz. Jeśli trafię. Mm, nie trafię. No pech. O, może teraz trafię. Też nie trafiłem, tylko że... O. To może teraz trafię. Je, udało mi się. Trafiłem to. E. Dobra, teraz muszę tu. Trochę mi się już zaczyna tu. Okej, dobra. Dobra, teraz jeszcze tu. Ten jeden raz, żeby trafić tu w niego. No, udało mi się, no. I tu będę kończyć ten nasz odcinek, no. A się żegnam, proszę o subskrybowanie mojego kanału Pan Kartofel. E, o łapki w górę, o przyjemne komentarze pod filmikiem. Do widzenia, żegnam się, pa pa.